No bo wiemy, że był taki człowiek na początku o marszałku.
Mówisz o mnie czy o marszałku? O marszałku. Słusznie, słusznie.
W kontekście samego Sandomierza, więc wszyscy kojarzymy nazwisko, kojarzymy postać, ale przynajmniej tak jak ja nie znam szczegółów związku marszałka Piłsudskiego z Sandomierzem. Wiem, że mamy bulwar, wiem, że szkoła miała tak, ta, takie imię niegdyś.
Męska, gimnazjum.
Natomiast no, z ciekawością zasiądę i będę przysłuchiwał się prezentacji pana Zbyszka Puławskiego, rozmowie panów yy, z panem prelegentem. I myślę, że no taka postać, która kolejna, honorowy obywatel Sandomierza, o czym pan, pan Zbigniew wspominał, kolejna postać, która no, jest nieco zapomniana, a mimo wszystko no, w, w historii Polski, naszego kraju odegrała bardzo dużą rolę. Prosimy, panie Zbyszku.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Ktoś może weźmie ode mnie ten aparacik i, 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 i troszkę spróbuj tam coś złapać z mojej mowy.
Mhm.
Krótka będzie mowa, i pa, ale to ja mam być tam widoczny, wiesz.
Mhm. Jasne.
Nie, w pionie się nie, nie bierze aparatu w pionie.
To jest y, kamera.
Tylko w poziomie, bo to jest już kamerka. Mhm. Drodzy panowie, rzeczywiście mamy potworne zaniedbania, jeśli chodzi o wiedzę, o, o wybitnym Polaku, prawda, który wskrzesił Polskę, prawda, wodzowi narodu naszego, prawda, bohaterowi, prawda. Pier, nie, tu nie będziemy się sprzeczać, czy, czy ważniejszym jest Jan Paweł drugi, czy, czy ważniejszy jest, są powiedzmy dwa równe, ja bym powiedział, na różnych biegunach, prawda, wielkie postacie dla Polaków. Proszę panów, i tutaj na razie pokażemy jego, że tak powiem, rodowód, począwszy od urodzenia właśnie piątego grudnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku, Żół, Żółkiew czy coś takiego. <laughs> To jest gdzieś tam Litwa, tu, co?
Zułów. Zułów.
Czy Zułów, Zułów, słusznie, Zułów, Zułów.
Miejsce, miejsce urodzenia Zułów.
Tu będzie pokazane to miejsce i będzie pokazany dom i rodzice i tam jego całe te historie związane z jego edukacją, z uwięzieniem. I nie będę tego mówił. Proszę bardzo, macham panie, pani, która nas I to wystarczy na razie tak. Tak?
Pani krzyknęła.
Dziękuję.
Idę na obiad.
Tak. Adaś, tutaj masz na pamiątkę rozruchu taki ten plakacik. Tak. E, teraz gdzieś tam.
Powiesimy.
Teraz tak.
O, to damy do tego.
Do jednostki.
Słuchajcie, kochani, więc tutaj wrac- powrócę na chwilkę do, do tego, do tej prezentacji i do tej sekwencji, która e, mówiła o, e, o, o tym, że jak wrócił marszałek e, z Magdeburga, tak, e, no to oczywiście był powitany w Warszawie na, na dworcu
Wschodnim. Wileńskim, przepraszam.
Wile, Wileńskim, tak, przez, przede wszystkim przez Radę Regencyjną, która była takim tymczasowym rządem, prawda?
Wileńskim, tak.
Ona powstała chyba dwa tygodnie i premierem tego rządu tymczasowego, czyli Rady Regencyjnej, był nasz człowiek, tu spod Sandomierza, ze Słaboszowic. No, kto, kto wie, jak się nazywał?
No nie.
Takie było tych braci kilku. W Wilczycach był, w,
No nie będziemy zgadywać.
w, Świerzyński, Józef Świerzyński.
Świetnie.
On był, wcześniej był senatorem, to właściwie nie senatorem, tylko był takim posłem w Dumie Rosyjskiej i tak dalej. To, to z wykształcenia lekarz. On jest pochowany w Malicach na cmentarzu. Czyli mamy takiego człowieka naprawdę, o którym <laughs> mało się też mówi i wie, prawda? A przecież to jest na, nasz człowiek. I tu leży na ziemi sandomierskiej. Józef Świerzyński. On przekazał to oczywiście cała rada, i to był fenomen, uważam, w naszych dziejach najnowszych historii, prawda, że nie było żadnych wątpliwości, komu to władzę przekazać. Ani targów, ani niczego. Pełną władzę przekazali marszałkowi, prawda, i to i wojskową, i cywilną. I on przecież stworzył wszystkie organa państwowe, stworzył prawo, oczywiście dobrał sobie odpowiednich ludzi i, i doprowadził do pierwszych wyborów, prawda? I tak dalej. Także to, to o tym też jakoś mało się wie i, i mało się...
A ja bym chciał jeszcze przerwać na moment, jak Rada Regencyjna sprawowała władzę po aresztowaniu, tak, ale po aresztowaniu, troszeczkę więcej chyba, ale to mniejsza z tym, po aresztowaniu marszałka Piłsudskiego, osadzenia, osadzenia go w Magdeburgu, już zaczęły się podkopy.
No to było dwa tygodnie może. Nie.
Czyli to, co, po, po, to, co Polakom najlepiej wy...
A nie, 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 to, to było później. To, Adaś, to było dużo później.
Przepraszam.
Nie będziemy wchodzić, nie będziemy wchodzić tam głęboko w tę tej
To, co najlepiej Polakom wychodzi.
To przecież był rząd
historię. Natomiast co, co jeszcze, co jeszcze trzeba by powiedzieć, to o tych rzeczach, które się zadziały już, że tak powiem, tu po tym, jak, jak marszałek objął władzę, jak, jak stwor- i oddał później tą władzę, prawda, wiadomo, kto był pierwszym prezydentem, jak to się odbywało, ale, ale chodzi, chodzi o, o co jeszcze?
lewicowy w Lublinie.
Jeszcze chodzi o taką rzecz, że yy, jak to się stało, że w Sandomierzu, tu ja twierdzę, może mam niedobrą wiedzę, ale że, że marszałek nie otarł się o Sandomierz nawet, nie otarł się.
Stawiam swój dom i swojego ojca.
Dobrze, to zaraz, to, to będzie odkrycie niesamowite.
I działkę, i dwie działki jeszcze. Ale czekam na przebitkę.
Wie, wiemy, wiemy oczywiście doskonale, że, wysz, wy, że jak wybuchła pierwsza wojna, prawda, w roku czternastym, to marszałek był w Krakowie, tam tworzył, yy, prawda, yy, legiony, tak, strzelca i, i tak dalej.
Strzelca.
I szedł, i szedł, i szedł, szedł z wojskiem gdzie?
Legiony dopiero w Jakubowicach powstały.
Najpierw tu na, na Kielce szedł, tak? A właściwie zawadził tutaj o, o, nasze, o nasze Konary, gdzie by odbyła się bitwa, pod, poważ, potężna bitwa. To jest wiadomo, Konary są blisko Klimontowa, tam są te wąwoziki takie dwa i tak dalej, tam jest taki głaz teraz pamiątkowy i tam się odbyła krwawa bitwa dosyć, prawda? Tam zginęło sporo legionistów.
Pod Kozinkiem.
Jest oczywiście cmentarz, prawda, tak po, zbudowany później dużo i, i był, był otwarty, otwierany uroczyście z udziałem nawet prezydenta Mościckiego.
W dwudziestym szóstym albo ósmym roku. Prezydenta. Dokładnie.
Jest taka broszurka, czyli dokument taki, który o tym mówi i nie tylko, myślę, że, że, że również w dziełach wszystkich <laughs> marszałka, to jest, jest to kilkanaście tomów, które, które szczęśliwie też posiadam, bo, bo kiedyś była możliwość kupienia tego wszystkiego i to nawet trzeba było się troszeczkę starać, żeby dostać to. Chociaż wiadomo, że to nie, nie wyszło od razu, że, że, że Piłsudski ciągle był tutaj cenzurowany, prawda, w Polsce Ludowej, prawda, bo to za czasu Polski Ludowej wyszło. I słuchajcie panowie, i, i później oczywiście ten epizod, y, dalsze walki. Wiem, że w dworze tutaj Nikisiałka też chyba się zatrzymał.
Nie, nie, nie pamiętam tego.
To jest, to jest takie, taka Wiecie, gdzie jest Nigisiołka?
Klimontów.
Tak, tego dokładnie, dokładnie tego nie chcieli tam przyjąć.
Klimontów.
No, co był, bo tam był jakiś taki...
Pod Klimontowem.
Nie, nie, pod Klimanem, koło Opatowa bliżej, to jest nad, nad rzeczką, nad Opatówką tam jest.
Nie, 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 tu, tu nad Opatówką w kierunku Wisły, tu w kierunku tym, tak.
Tak, tak, tak. W każdym bądź razie później tam taki y, y, prywatnych rękach był ten dworek, ja, taki rzeźbiarz kielecki, który i numizmatyk, który odwiedziłem go kiedyś i tam opowiadał różne rzeczy, ale nie było śladów właściwie żadnych. I później oczywiście no to cała historia związana z Jakubowicami, prawda? To znaczy najpierw na pewno był w Bidzinach, prawda, po drodze, Jakubowice. W Jakubowicach, od Jakubowic zaczyna się co? Właściwie prawdziwe wojsko polskie. Tam dopiero ci, ci jego podopieczni dostali pierwsze tytuły oficerskie, patenty oficerskie.
Oficerskie. Patenty oficerskie.
Nie wiem, czy żeście byli, była, byliście chyba w Ożarowie później tam, gdzie jest na tym placyku od, tak,
Znaczy mnie nie było, ale kto był od nas?
tam na, na takim placyku w centrum Ożarowa jest na takim wysokim cokole orzeł z rozpostartymi skrzydłami, wyszły znaczki, tam Ożarów się bardzo dobrze spisał tam, jeśli chodzi o, o, o pokazanie tych, były, były pokazy, były przemowy, były, byli strzelcy na przykład również z, z Rzeszowa i ten strzelcy to oni mają patrona Piłsudskiego, prawda?
Ksiądz chyba był wtedy, nie? Tak, był.
I tak dalej. Ja tam nawet jakieś...
Znaczy oni mają Leo, Leopolda Lisa-Kuna.
No, no, w każdym razie jakieś tam byli jeszcze inni, ja robiłem z nimi rozmowę taką, są na YouTubie, można sobie znaleźć też.
Ale ogólnie to tak.
I, i to naprawdę jest bardzo ładnie wszystko zrobione. Są znaczki, były pocztowe wydane z tej okazji, to też taki rarytas numizmatyczny. No później oczywiście marszałek szedł gdzie dalej, prawda, na, na, na Tarłów,
Tym.
Tarłów.
najpierw Tarłów, tak, a później
No potem tak, tak, no.
Re,
Reduta Tarłowska.
jeszcze dalej.
tak jest.
I chcę panów, panom powiedzieć, że no, wybi- najwybitniejszym chyba znawcą tych, tych spraw y, pierwszej wojny i tej szlaku bojowego y, Piłsudskiego jest y, współczesny historyk y, Lis. Ja jest Marek?
Marek, Marek.
Tak.
Marek Lis, który jest bibliotekarzem w, Opatowski, w Opatowskiej Bibliotece Pedagogicznej, ale jest mieszkańcem stałym y, Ostrowca. Pisuje sporo różnych y, artykułów. Ja mu nadesłałem, bo kiedyś Zrobiłem taką rozmowę ze starszą babuńką w Glinianach, która opowiadała rzeczy niesamowite, ale autentyczne. Jak y, tam, y, niestety to była chyba wina tych, tych Austriaków, chyba to nie byli może legioniści, bo mieli potyczkę z, z Moskalami, ale to była bardzo krwawa jakaś potyczka, y, gdzie, gdzie doszło, y, czy nawet jakiś odwet tych Austriaków, bo posądzali, że mieszkańcy się kontaktują z Moskalami, prawda? I wiem, że spalili dużo y, zabudowań i mieszkalnych, i, y, i gospodarczych, a już najbardziej taką wstrząsającą scenę, którą opowiedziała ta, ta starsza pani, to było to, że jak wkoło tych, tych glinian to są lasy, prawda? Bo to jest, to, to teraz jest już coraz mniej tych lasów. Dobrze, to już tam, tam wyłączcie, bo się odkleiło. Nie, to myślałem, to telefon spadł.
Krzysiu, kiedy leci?
Proszę,
Leci?
Ja już
pro, proszę panów, więc, więc czym rzecz? Co, chcesz?
Nie, no nie, Krzysiu jest tam umówiony, bo do, do tego, do Krakowa jedzie. Bo on studiuje.
Aha, dobrze.
Dobra, Krzysiu, do miłego, czołem.
No. To dziękujemy koledze za...
Pozdrów wszystkie dziewczyny od nas.
No.
I krakowianki też.
I, i wiecie, i, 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 i ta scena była okrutna, ta, ta, że mój, poszła gdzieś do lasu ta, pa, ta pani, wtedy jeszcze młoda dziewczyna oczywiście, i na, żeby nazbierać chrustu do, do palenia i tak.
Tylko nie Smoka Wawelskiego.
I wchodzi do, do lasu takiego dosyć gęstego, ale i, i patrzy, a tam no, no, horror. Poprzekuwani żołnierze, bo to była walka wręcz, bo tam w tym na bagnety, prawda?
Na bagnie
I, i są, i są tam na tych drzewach takich młodych poopierani i tak, tak sterczą, stoją. Coś niesamowitego, no scena niesamowita. I, i, i Marek Lis wykorzystał tam w tym swoim którymś opracowaniu pewien fragment tego mojego takiego opowiadania, czy mojej takiej relacji, prawda? No później to wiemy, to był Tarłów i tak dalej. W, w Tarłowie jest na cmentarzu trochę tych mogił legionowych i, i, i no to już dalej, to już nie będziemy tutaj analizować. To jest ten nasz taki,
I dlatego, przepraszam, i dlatego te dwie miejscowości, Tarłów i Konary, widnieją na tablicach przy grobie Nieznanego Żołnierza.
no, czyli to były ważne miejsca, bardzo ważne miejsca, oczywiście.
Bardzo ważne.
Chcę powiedzieć, że, że no później co, co się zdarzyło w Sandomierzu? No chcieli jakoś uhonorować marszałka, prawda? Na, nasz, nasz magistrat pod rządami burmistrza Musielskiego to było. To był rok trzydziesty czwarty, gdzie już niestety marszałek był chory, zwłaszcza bardzo się źle czuł, bo wiadomo, że zmarła mu siostra Zofia, prawda, w Wilnie i, i on, on też podupadł, także
Kadenantowa.
Gdyby był zdrowszy, na pewno by przyjechał do Sandomierza na, na uroczystość wręczenia mu. A tak to, to, to tutaj pan burmistrz oraz, oraz, oraz kto tam jeszcze?
Zapraszamy, zapraszamy.
Radni, tam dwóch czy trzech radnych pojechało do, do, do Belwederu delegacją.
Jako delegacja.
Oczywiście wcześniej było uzgodnione, że, że on przyjmie jednak tą delegację i przyjmie ten honor obywatela Sandomierza, honorowego obywatela, i że się nawet zgodził na, na to, że bulwar nadwiślański, prawda, też nosił jego imię, prawda, i do tej pory, jak pan, panowie wiecie, funkcjonuje, że to jest biurca bulwar Józefa Piłsudskiego. Chociaż on z bulwarem to, to może niewiele ma wspólnego, a już zwłaszcza po tych przeróbkach ostatnich to już w ogóle e, uważam, że to jest porażka w ogóle tam. Tam nie ma nawet porządnej przystani na, na łódki, na żeglantach, bo, ta, bo ten wygięte rury takie, prawda, to, to tam się nic nie, nie da wciągnąć pod spód <laughs> żadnej łódki, żadnej motorówki. No, bo, także to, ale to jest inne zagadnienie. I, i jak wszyscy wiemy, może nie wszyscy, ale niektórzy wiedzą, że, że gimnazjum męskie, prawda, które się mieściło na ulicy Żeromskiego, prawda, przed wojną, to było do trzydziestego dziewiątego roku, które to gimnazjum męskie między innymi żyjący nasz ksiądz do, profesor Krasiński skończył. Tam, tam kończył to gimnazjum razem zresztą z biskupem Zimałkiem świętej pamięci, jeszcze innymi, bo tam wiele osób y, y, jakoś się edukowało najpierw, prawda, żeby zrobić maturę, tak? Proszę księdza?
Tak, tak, to ten budynek tam, gdzie mieszkam teraz.
No. W każdym razie ja tutaj dysponuję taką fotografią, która pokazuje, że tutaj był na, pod fryzem napis. On jest, jest czytelny moim zdaniem, prawda?
Mhm.
Natomiast jest tutaj jeszcze drugie bardzo, to, to moje odkrycie ostatnie, to jest fotografia, słuchajcie, yy, o, tu jest uroczystość
Dokładnie.
yy, i tu jest uroczystość przed ratuszem.
A, no to ja powiem tak, że moje zdjęcie jest inne.
Może takie.
Nie, nie, to są identyczne, to są
Nie, nie, nie.
Identyczne.
identyczne.
Zbyszku, z tej strony. Jak jest, no w tej, z tej strony. Jak już z góry.
Panowie, teraz ja jak badałem akta, bo są to opisane, jest w tej chwili, można przeczytać sobie również na stronie oficjalnej miasta w w w kropka sandomierz kropka p l, Wydusiłem tutaj z, od tych urzędników magisterskich, żeby to umieścili. To mój artykuł o honorowym obywatelu miasta Sandomierza, marszałku Józefie Piłsudskim. I tam między innymi pokazałem, jak, jak to wszystko się odbywało. Są nazwiska tych radnych, i, którzy jechali, i, i te uroczystości, które się tu odbywały w Sandomierzu. I wiem, że było popiersie, które tu jest widoczne. O, zobaczcie, tu na tym postumencie ono jest słabo widoczne, ale tu jest głowa. Popie- nie jest popiersie, nawet tylko głowa praktycznie. O, tu na tym postumencie. Tu jest oczywiście wojskowy taki orzeł, tu jest godło państwowe i tak dalej. Także yy, yy, tu odkryłem, że jednak było, było to yy, ta głowa i ona była umieszczana w ratuszu w czasie sesji. I myślę, że, że w trzydziestym dziewiątym roku zniknęła ta głowa. No ktoś albo za, zakosił, albo Niemcy zabrali i tak. A może
Albo schował, a potem go zabili.
Pytanie.
tak?
Tu była tablica w tym tutaj y, upamiętniająca. Przynajmniej co się z nim stało.
Ale która tablica?
Y,
Polegli?
nie, i polegli jedna, druga, że to imienia Piłsudskiego jest tutaj w tym, w tym, gdzie co się z nim stało.
Nie, nie wiemy tego. Nie, nie wiemy, nie, ja nie wiem nic o, o, o tablicy, która tam natomiast w tym, w tym budynku po wojnie na korytarzu była umieszczona tablica pamięci po, pomordowanych przez Niemców.
Tak, tak. Poległych, pomordowanych.
Jest dziewięćdziesiąt trzy nazwiska samych mężczyzn, młodziutkich, i jest tylko chyba trzech profesorów, a reszta to są młodzi chłopcy i, i to jest, to, to jest przedmiotem naszej troski i zainteresowania.
Młodzież.
Mówię o Sandomierskim Centrum Pamięci. Bo taka... I co się stało?
No właśnie.
Co się stało? Po prostu ta tablica nie odpowiadała ówczesnym władzom komunistycznym. I zdaje się, tutaj zamieszany jest niejaki pan dyrektor Stępień, oj, ojciec tego słynnego naszego senatora. I on po prostu tam, ponieważ tam jest duży krzyż był taki, prawda? I dopiero było napisane ofiary terroru niemieckiego i tak dalej. I były nazwiska podane z imionami i z wiekiem. Także każdy, przy, przy każdym nazwisku jest wiek tego, który zginął, czy został zamordowany. I, i słuchajcie panowie, i to
No i to tyłu nie będę się, to panowie.
władze, władze, władze komunistyczne po prostu spowodowały usunięcie, a dokładnie dyrektor Stępień. Z, z tej tablicy, ona była w korytarzu, czy przy wejściu tym głównym, bo teraz jest główne i takie z boku też wchodzą. I, i, i to oczywiście ta tablica była ufundowana przez rodziny ofiar, tych dziewięćdziesięciu trzech ludzi.
Tych mężczyzn wymienionych tam. I, i ona była najpierw wyrzucona na śmietnik. I nie wiem, nie, tego nie wiemy w jakim stanie, może była przepołowiona, może troszkę rozbita. I, i wtedy wieczorem zabrali tą, ta, tą tablicę z, z tego śmietnika przy tym gimnazjum męskim i zanieś, poszli do księdza proboszcza świętego Józefa.
To jest ta, która się znajduje przy...
I to jest ta, która znajduje się w przedsionku i ksiądz się zgodził na umieszczenie w kruchcie, czyli w przedsionku, tak?
To jest...
I, i tam jest krzyż jeszcze dodatkowo. I to jest, są dokładnie taka, y, niedawno, jak, jak była rozbudowa tej szkoły, dobudowano, bo to ona się gnieździła, bo w ogóle budynek to jest z około dziewięćsetnego roku. I to jest <laughs> jedyna pa- dobra pamiątka po Moskalach, bo tam była taka e, błago, e, szkoła dla błagonadiożnych dziewic, dla dobrze wychowanych panienek takich rosyjskich, carskich. To były dobre, miały być żony, kulturalne dziewczyny grające na fortepianach, na pianinach i tak dalej, i tak dalej. I to, i to nam zostawili Moskale w stanie nienaruszonym i później od tego się tam zaczęła już edukacja w, w tej szkole. W dziewięćset piętnastym roku powstało konsorcjum męskie, założone przez ziemian, przez księży, przez Aleksandra Patkowskiego, który wtedy już był, miał pozycję poważną też w Sandomierzu, nauczyciel języka polskiego, łaciny i anglisty i tak dalej. I, i od dziewięćset piętnastego roku ta, ta szko- szkoła była kontynuowana przez całą okupację austriacką i później po, w Polsce już niepodległej
Ale tam podobno były dwie tablice. Jedna ta, o której pan mówi, a druga właśnie poświęcona Piłsudskiemu. I obie, obydwie z rozkazu dyrektora ówczesnego zostały wyrzucone. Jedna trafiła do kościoła, a druga podobno, no, zniszczona, tak.
zniszczona została. To była jakaś marmurowa też. Nic o tym nie wiemy, niestety. Ja przynajmniej nie wiem. A to są gdzieś te takie informacje z ustnych przekazów.
Ja z, z przekazu ustnego właśnie, że tak, że, że tą jedną woźny przewiózł do kościoła, a tej drugiej już nie, nie potem była już Piłsudskiego.
No. No to są różne, nie mamy na to rzeczywiście konkretnych i, i wiadomo, że się zacierało pewne rzeczy i tak dalej. W każdym razie, co się stało? No dobudowano y, niedawno, prawda, tak parę lat temu, y, drugi budynek, prawda, żeby zwiększyć, y, że tak powiem, ilość y, izb y, lek-, y, lekcyjnych, szkolnych, bo była ciasnota tam rzecz niesamowita, y, a pełno uczniów wszelkiej y, kategorii.
To stary gimnastyczny.
Y, I, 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 przy, i dowiedziała się o tym, że będzie uroczystość duża. Tam była du-, duża uroczystość otwarcia y, pani y, Rudzińska, nasza kombatantka, która ma dziewięćdziesiąt chyba teraz sześć albo siedem lat, albo może już prawie sto. <laughs> I ona przyszła, poszła na, na sesję Rady yy, Powiatu i mówi, słuchajcie, macie zrobić tablicę, która tu była, jak będziecie otwierać tą szkołę. I wymusiła na to, a to dzisiaj kopie zrobienia to nie są na wielkie pieniądze i, i wymusiła na to, że ta, ta tablica jest, była wmurowana. Ja to nagrywałem też tą uroczystość, też, też źle była zrobiona uroczystość. Nie zaprosili na przykład rodziny ofiar, tych, którzy tam, tam przypadkowo była Asia Szymańska, tylko która ma tam aż trzy, trzy, trzy osoby, czy cztery nawet, cztery osoby z rodziny i to ścisłej rodziny i trzech z wyższym wykształceniem, chemik, farmaceuta i jeszcze, i jeszcze młodziutki syn, syn, brat właściwie jej matki, którego ojciec, ojcem był antykwariusz sandomierski, Wierusz Kowalski. Wierusz Kowalski. A ten chłopiec miał dziewiętnaście lat, zginął po, pod, pod Pielaszowem, pod Pielaszowem zginął. I, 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 i naprawdę to jest cała epopeja. Ja to, żeśmy to zamieścili na, na stronie takiej, którą stworzyliśmy, Sandomierskiego Centrum Pamięci. I są, są zdjęcia, są wideo, są możliwe.